Po wejściu oddziałów Armii Czerwonej zaczęły się koszmarne dni. Społeczeństwo było śmiertelnie zmęczone i zupełnie zdezorientowane. Nie mogło się pomieścić w umysłach ludzkich, że po okropnościach niemieckiej okupacji nie będzie wolności, nie będzie swobodnego oddechu. Mieliśmy niesłychane trudności z lokalami, z kontaktami, z ludźmi, którzy przepadali bez śladu. N K W D panowało już niepodzielnie. Ludzi aresztowano pod najbardziej fantastycznymi pretekstami. Ginęli jak kamień rzucony w wodę. Obóz aresztowanych akowców w Rembertowie pęczniał. N K W D tropiło nas zaciekle. Znałam go przecież doskonale, byłam przy nim w czasie tamtych ciężkich dni. Generał, który miał wówczas zaledwie czterdzieści sześć lat, nigdy jednak nie narzekał i nie dbał o siebie. Widziałam go nieraz, jak pomagał przygodnym ludziom przy pracy. Gdy w silny mróz pojechał na inspekcję oddziałów leśnych, wrócił bez rękawic, chustek i szalika. Wszystko rozdał, a czuł się już bardzo źle. Mimo protestów wezwałam lekarza. Stwierdził początki angina pectoris. Z niesłychanym trudem zdobyłam konieczne zastrzyki. Generał oddał je po kryjomu komuś innemu, kto także ich potrzebował. Takim był generał Leopold Okulicki, pseudonim Niedźwiadek, ostatni dowódca Armii Krajowej, który zmarł później w sowieckim więzieniu.